Prokuratura nie zgadza się z wyrokiem ws.zony Ryszarda. Kara jest razaco niewspólmierna do popelnionego czynu. W 2019 roku glosno bylo o zonie Ryszarda Kalisza, która zdecydowala sie prowadzic samochód w stanie nietrzezwosci. W czasie przejazdzki autem Dominika K. nie tylko miala 2, 5 promila alkoholu we krwi, ale i pasazera w osobie 3, 5-letniego wówczas syna, którego chwile wcześniej odebrala z przedszkola. Przypominamy, zonie Ryszarda Kalisza grozi do 5 lat więzienia. Narazila dziecko na ciężki uszczerbek na zdrowiu. W maju minionego roku kobieta usłyszała wyrok. Sąd rejonowy dla Warszawy Żoliborza uznał ją za winna zarzucanych czynów i wymierzył karę roku i 8 miesięcy ograniczenia wolności, która miała polegać na wykonywaniu prac społecznych w wymiarze 20 godzin miesięcznie. Miała też wpłacić 15 tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej. Obrona i kurator oskarżyciela posiłkowego żony Kalisza wnieśli jednak odwołanie, które, jak się ostatnio okazało, już zostało rozpatrzone przez sąd. Zgodnie z decyzją wymiaru sprawiedliwości wymierzona kobiecie kara została znacznie złagodzona. W efekcie wyrok roku i 8 miesięcy prac społecznych zamieniono na 6 miesięcy ograniczenia wolności z obowiązkiem świadczenia nieodpłatnych prac na cele społeczne. Oprócz tego zakaz prowadzenia pojazdów został obniżony z 6 do 4 lat, a kara pieniężna z 15 do 10 tysięcy. Najbardziej zaskakuje jednak linia obrony oparta na tym, że ukochana polityka mimo stanu nietrzeźwości poruszała się prawidłowo, a więc nie naraziła syna na niebezpieczeństwo. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Choć tego typu argumentacja jakimś cudem zdolała przekonać sąd, nie przemawia ona do prokuratury. Wymierzona kara jest razaco niewspólmierna do popelnionego czynu. Skazana prowadziła pojazd, znajdując się w stanie znacznej nietrzeźwości. Przewoziła przy tym maloletniego syna, brzmi cytowane przez Super Express oświadczenie prokuratury okręgowej w Warszawie podpisane przez rzeczniczkę prasową Aleksandrę Skrzyniarz. Głos zabrał także przedstawiciel Prokuratury Krajowej. Decyzja sądu to jak najgorszy przykład dla wszystkich, którzy ośmielają się wsiadać za kierownicę po wypiciu alkoholu. Dla takich osób nie powinno być poblazania i taka zasada kieruje się prokuratura. Kierując wnioski o surowe kary, które mają działać odstraszająco, skomentował zaskakujące złagodzenie kary Karol Borchulski. Prokuratura wystąpiła do sądu z wnioskiem o pisemne uzasadnienie wyroku, co być może oznacza, że rozważa złożenie kasacji od tego wyroku do Sądu Najwyższego.